białych zim, białych wierszach, złotych sierpnia pokojach, moja miłość największa nie wie nic, że jest moja. Czas ją syci jak wino, wyobraźnia upiększa. Moją miłość, jedyną, moją miłość, największą. I nic nie powiem jej, broń Boże. Nie powiem nic umyślnie, bo póki milczę, to ją mnożę. Gdy wyznam, wszystko preśnie, więc nie wyśpiewam mej miłości. Niech nie wie, co się dzieje, i nieświadoma swej piękności, niech w myślach mych pięknieje. W białych zim, białych wierszach, złotych sierpnia pokojach, moja miłość największa, nie wie nic, że jest moja. Czas ją syci jak winą, wyobraźnia upiększa, moją miłość jedyną moją miłość największą. Może kiedyś, po latach, jednak szepnę mi śmiało. kiedyś, tamtego lata, strasznie panią kochałem. A ty przerwiesz w pół zdania me wyznania zabawne i ja pana kochałam. Wtedy lata i dawniej i nic prócz małej chwilki żalu nie złączy nas, kochana, w tym dziwnym życiu, śmiesznym balu miłości niewyznanych. Bladym tancerzom graci chudko orkiestra salonowa, a pod orkiestrę każdą nutką podpisać można słowa. W białych zim, białych wierszach, złotych sierpnia pokojach. Moja miłość największa nie wie nic, że jest moja. Czas ją syci jak wino, wyobraźnią piękna. Moją miłość jedyną, moją miłość największą. Moja miłość największa. Nie wie nic, że jest moja, moją miłość jedyną. Moją miłość największą, największą, największą. największą.